Sierpień, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. Znana wszystkim Bitwa Warszawska nie przyniosła zakończenia wojny polsko-bolszewickiej. Na froncie południowo-zachodnim toczyły się krwawe walki z pierwszą armią konną Siemiona Budionnego. Przeciwnik wycofał się spod Lwowa i ruszył na zachód.
Armia Budionnego, choć jej siła została stępiona w bojach z cofającymi się naszymi wojskami, wciąż stanowiła realne zagrożenie. Zbliżała się do Zamościa, a jej dowódca planował zajęcie miasta z marszu. Nie spodziewał się, że dość słabe wojska przysłane do obrony miasta mogłyby zatrzymać jego jazdę. dwudziestego siódmego sierpnia armia konna ruszyła w kierunku Zamościa.
Mieszkańcy przygotowywali się do obrony miasta już od połowy lipca. Powołano obronę narodową, której komendantem został nauczyciel i harcerz Michał Pieszko. piętnastego lipca w gmachu Akademii Zamojskiej obradował marszałek Józef Piłsudski oraz ukraiński ataman Symon Petlura. Sama Hanka Ordonówna zagrzewała do walki, wykonując patriotyczny koncert w zamojskim kinoteatrze Oaza. W walce z bolszewikami Zamościan wsparł trzydziesty pierwszy Pułk Strzelców Kaniowskich kapitana Mikołaja Bołtucia, a także szósta Dywizja Strzelców Siczowych pułkownika Marka Bezruczko, który dowodził obroną Zamościa. W ostatnich dniach sierpnia miasto było całkowicie okrążone. Dywizje bolszewickie zajęły okoliczne wsie. W Sitańcu ataki konarmi odpierał pluton tatarski dowodzony przez Wassana Bektotiewa. Dowódca zginął we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i spoczywa w pobliskiej miejscowości Dub.
Żyzna ziemia Zamojszczyzny robi się twarda jak skała, gdy wypali ją słońce. Ale wystarczy kilka dni deszczu, żeby zamieniła się w bagno. A kiedy wojska Budionnego szły na Zamość, lał deszcz, drogi rozmokły, konie gubiły podkowy, wozy taborowe na wąskich drewnianych kołach zapadały się po osie. Woźnice, żeby w ogóle mogli dalej jechać na swoich wozach, wyrzucali to, co najcięższe, skrzynie z amunicją, amunicją artyleryjską. A w dodatku dwie polskie dywizje, jazdy i piechoty, wbiły się klinem w kolumnę marszową wojsk Budionnego, odcinając te wojska od taborów z amunicją. I to właśnie miało ogromne znaczenie w nadchodzącej, decydującej bitwie.
Porucznik Gebhardt, komendant placu w Zamościu, wspominał: Niejedną walkę widziałem, ale tak uporczywego ataku i to ataku kawalerii, takiego mrowia koni i szabel nie widziałem nigdy, jak przez te trzy dni, przez które obserwowałem walkę o Zamość z wieży ratuszowej. Obrona Zamościa zakończyła się po północy trzydziestego pierwszego sierpnia. Nie był to jednak koniec walk na zamojskiej ziemi.
Wielka, rozległa Wyżyna Komarowska. Tutaj między wsiami Komarów i Wola Śniatycka rozegrała się bitwa, która przesądziła o biegu wojny polsko-bolszewickiej.
Około tysiąc pięćset szwoleżerów po stronie polskiej stanęło naprzeciwko bolszewickiej armii, której siły liczyły ponad sześć tysięcy żołnierzy. Rozkaz do rozpoczęcia bitwy wydał generał Stanisław Harer. Poranna część walk sprzyjała Polakom, jednak słoneczna pogoda wymusiła odpoczynek. Po południu Budionny podjął kontruderzenie siłami swojej najlepszej i najsilniejszej dywizji. O ostatecznym zwycięstwie nad bolszewikami zadecydował oddział rotmistrza Kornela Krzeczunowicza. Wraz z nastaniem nocy konarmia rzuciła się do ucieczki w stronę Hrubieszowa. Sto lat później przychodzimy w te miejsca my, by poznać lepiej naszą lokalną historię, by uczcić bohaterów broniących przed rewolucją bolszewicką nie tylko Polskę, ale i Europę, by nie zapomnieć. Zrobiliśmy zwiad terenowy w oparciu o wcześniej zdobyte źródła. Odwiedziliśmy okoliczne cmentarze i pomniki. Szukaliśmy choćby najmniejszych śladów po wojnie polsko-bolszewickiej w naszym najbliższym otoczeniu. Kontaktowaliśmy się z regionalistami, a także rozmawialiśmy z mieszkańcami.
Ten siedemnaście lat miał, że był w tej stodole przechowywany. Czy ktoś może zdradził, no nie wiadomo. Nigdy tatuś nie mówił o tym, co się zrobiło. Że ci bolszewicy wpadli i bagnetami go zakuli.
Nie sądziliśmy, że nasze tereny w tak znacznym stopniu są nasiąknięte historią sprzed stu lat. Kościół w Komarowie, którego wieża służyła jako punkt obserwacyjny, do dziś nosi ślady tamtych wydarzeń.
Nieco później świątynię zaczęły zdobić malunki oraz witraże dotyczące pamiętnego triumfu nad bolszewikami. Coroczne rekonstrukcje historyczne w Zamościu i Wolicy Śniatyckiej. Literatura poświęcona wojnie polsko-bolszewickiej na Zamojszczyźnie. Czy istnieje możliwość, by w bardziej przystępny sposób, zwłaszcza dla ludzi młodych, utrwalić pamięć o historycznych wydarzeniach na pobliskim terenie? Odpowiedzią na pytanie był dla nas mural. I właśnie za pomocą graffiti postanowiliśmy przypomnieć mieszkańcom, co działo się na ich podwórkach sto lat temu. Z pomocą grupy Stworki nadaliśmy nowe życie zaniedbanemu garażowi przy Alei Jana Pawła drugiego w Zamościu. Przy muralu założyliśmy również skrytkę geocachingową, która już jest odkrywana przez członków ogólnopolskiego serwisu.